H&M, wielki koncern odzieżowy, niedawno stworzył nową kampanię, której hasło brzmiało: Mężczyzna nie prosi o pomoc. Nie musi, bo... Hasło odbiło się szerokim echem i wywołało negatywne emocje. H&M chciało w ten sposób zachęcić do korzystania z aplikacji mobilnej. Według nich mężczyzna nie musiałby prosić o pomoc, bo czerpałby wiedzę z aplikacji. W obecnej dobie zwracamy więcej uwagi na zdrowie psychiczne. W Polsce rocznie samobójstwo popełnia około 6 tysięcy osób, z czego 4 tysiące to mężczyźni. W tym samym roku 205 tysięcy kobiet leczyło się na depresję w ramach publicznej służby zdrowia, a tylko 68 tysięcy mężczyzn. Przeciwnicy tej kampanii jasno wyrażali swoje zdanie, że według nich tekst brzmi jednoznacznie i wskazuje na stereotypową niechęć mężczyzn do otrzymywania pomocy, gdyż według społeczeństwa powinni być oni silniejsi. To bardzo ważne, aby każdy, niezależnie od płci, nie wstydził się prosić o pomoc. Z drugiej strony pojawiają się głosy, że negatywne opinie na temat kampanii H&M są przesadzoną reakcją, a sama kreacja ma być zabawą słowem i przykuwać uwagę konsumenta. Marka H&M następnego dnia po wypuszczeniu kampanii odniosła się do negatywnych komentarzy i szczerze przeprosiła za swój błąd.